Sławomir Mentzen. Tak trzeba żyć. Oni nami gardzą. Całe nasze państwo, od samej góry do samiusieńkiego dołu, zbudowane jest na pogardzie dla szeregowego obywatela i na przyznawaniu ludziom podczepionym pod władzę najróżniejszych przywilejów. Wszyscy wiedzą, jak wygląda polityka kadrowa, jakie szanse na dobrą pracę w sektorze państwowym mają krewni i znajomi działaczy partyjnych, a jaką ktoś bez żadnych koneksji. Nikogo nie dziwi, że zaprzyjaźnione z władzą media otrzymują reklamy od ministerstw i spółek Skarbu Państwa, a media opozycyjne na takie reklamy nie mają szans. Tak samo jest z przetargami, prywatyzacjami i zleceniami. Zawsze, gdy pojawia się jakieś koryto, ustawia się do niego długa kolejka zblatowanych z władzą chętnych. Aparat propagandowy PiS od kilku dni atakuje około platformianych aktorów za elitaryzm i chęć bycia traktowanym inaczej niż zwykli Polacy. Słyszymy, jak to wszyscy są równi i że Złota Palma nie powinna dawać żadnych przywilejów. Propagandyści oczywiście nie pamiętają, że rząd PiS zwolnił z podatku dochodowego Olgę Tokarczuk za to, że otrzymała Nagrodę Nobla. Nie pamiętają też, że marszałek Kuchciński latał sobie regularnie do Rzeszowa. Nie pamiętają asystentek prezesa N B P Glapińskiego. No i oczywiście nigdy nie słyszeli o Kaczyńskim na zamkniętym cmentarzu. Nie tylko politycy uważają się za lepszych. Spójrzmy na redaktora Polsatu, który osoby bez maseczek nazywał nieodpowiedzialnymi siewcami śmierci, żeby później samemu wrzucić na Twittera swoje zdjęcie z liczną rodziną w jakiejś hali, na którym wszyscy również byli bez maseczek. Zresztą premier Morawiecki też robił sobie bez maseczek zdjęcie w kinie i łamał zasady sanitarne obowiązujące w restauracjach. Poseł Grzegorz Braun był wywalany z mównicy za brak maseczki, a Kaczyński mógł swobodnie przemawiać bez niej. Cała ta ekipa ma głębokie przekonanie, że im należy się więcej, prawo i ograniczenia są dla plebsu, nie dla nich. To jest standard, nie ma co znowu pisać tego samego. Ale to, co wydarzyło się w szpitalu w Jarocinie, jest czymś zupełnie nowym. W jarocińskim szpitalu, jak chyba wszędzie indziej, z powodu obawy przed wirusem, ojcowie nie są wpuszczani na porodówkę. Matki muszą rodzić same, a ojcowie nie mają dostępu do noworodków. Jakie więc musiało być oburzenie jednego z ojców, gdy dowiedział się, że miejscowa starosta z PiS, Lidia Czechak, robiła sobie fotki w szpitalu z jego nowonarodzonym synkiem. Ojciec nie mógł wziąć na ręce swojego dziecka. Nie mógł się nim nacieszyć, musiał czekać, aż matka z dzieckiem wyjdą ze szpitala. Ale starosta PiS nie miała problemu z wejściem do szpitala i fotografowaniem się z czyimś dzieckiem.
Co na to szpital? Tu się robi jeszcze groźniej. Tumany ze szpitala tłumaczyli się, że starosta ma więcej praw, bo starostwo finansuje szpital. Do jasnej cholery. Kto finansuje szpital? Kto płaci podatki i składki? Starostwo? To są nasze pieniądze. To my to finansujemy, a nie jeden aparatczyk z drugim aparatczykiem. Jak się to towarzystwo jeszcze trochę rozbestwi, to wprowadzą nam prawo pierwszej nocy i większość nawet nie kwiknie, bo uzna, że skoro władza tak mówi, to tak trzeba. Gorsi niż mafia. Każdego dnia dostajemy nowe dowody na to, że nasze państwo jest gorzej niż bandyckie. Wyobraźcie sobie, że mieliście pecha i ktoś wyczyścił wam konto bankowe. Daliście się jakoś podejść, kliknęliście w link, którego nie powinniście otwierać. Zrobiliście głupi błąd. Bank formalnie nie ponosi winy za wasz błąd, ale z powodów wizerunkowych prawdopodobnie i tak odda wam pieniądze. I tu zaczyna się problem, bo niestety żyjemy w miejscu, w którym nawet bankierzy zachowują się porządniej od urzędników. Skarbówka uważa, że skoro bank odda wam wasze pieniądze, to znaczy, że jesteście strasznie zarobieni i macie dochód do opodatkowania. I to według skali podatkowej, czyli dodajemy wszystkie wasze dochody z pracy do rekompensaty z banku i od nadwyżki ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych płacicie trzydzieści dwa procent podatku. Rząd oczekuje, że zapłacicie mu działkę w wysokości jednej trzeciej tego, co złodziej wam ukradł. Nawet mafia działa w ten sposób, że bierze działkę od złodzieja, a nie od obrabowanego. Ale to jest standard nieosiągalny dla tych ludzi. Jeszcze wiele czasu musi upłynąć i wiele trzeba poprawić, abyśmy z obecnego poziomu weszli na poziom bandycki. Samobójstwo mediów społecznościowych. Facebook właśnie zablokował konto Donalda Trumpa. Twitter również zawiesił mu konto. W ten sposób Facebook i Twitter strzelają sobie w stopę. I nie chodzi mi o to, że ludzie pójdą teraz tam, gdzie jest większa wolność słowa, bo nie pójdą. Należy się teraz spodziewać zaostrzenia polityki Facebooka względem treści politycznie niepoprawnych, ale nie zniechęci to zdecydowanej większości użytkowników. Chodzi mi o coś zupełnie innego. Politycy zajmują się zdobywaniem i utrzymywaniem władzy. Wykorzystują do tego najróżniejsze zasoby. Wbrew powszechnemu przekonaniu, ci na samej górze nie są idiotami. A już przynajmniej ci na samej górze w poważnych państwach nie są idiotami.
Ci ludzie potrafią wyczuć, od czego zależy ich siła, widzą, jakie mają zasoby i dbają o nie. To dzięki tym zasobom mają swoją siłę. Co to oznacza? Że właśnie wielu polityków w U S A i Europie Zachodniej zrozumiało, że zależą od Facebooka i Twittera bardziej niż by chcieli. Nie bez powodu Rosjanie i Chińczycy nie chcieli zależeć od platform amerykańskich i założyli swoje. W długim terminie doprowadzi to do uregulowania lub znacjonalizowania najważniejszych mediów społecznościowych. Prezydent mocarstwa nie może sobie pozwolić na to, żeby anonimowy pracownik Facebooka kasował mu konto, które wykorzystuje do kontaktu z wyborcami. Na tej samej zasadzie państwa przyjęły ponad sto lat temu linie kolejowe. Były one zbyt ważne z militarnego punktu widzenia. Teraz z politycznego punktu widzenia Facebook i Twitter są zbyt ważne, by pozostawić je poza kontrolą. To się po prostu stanie. Nie wiem tylko kiedy. Kto wygra wojnę? Gdy wczoraj T V P podało informację, że myśliwce, które mieliśmy podarować Ukrainie, będą startowały z polskich lotnisk, mnóstwo osób się cieszyło. Polacy cieszyli się z tego, że zamierzamy zaatakować Rosję, mocarstwo atomowe. Udostępnienie swojego terytorium do ataku jest traktowane przecież jak agresja wojskowa. Czy nie jest to czas na delikatne uspokojenie emocji? Bo robi się w tym momencie coraz groźniej. Bardzo źle by było, gdyby nasze państwo podjęło pewne nieodwracalne kroki pod wpływem słusznie rozemocjonowanej opinii publicznej. Naprawdę powinniśmy trochę ochłonąć. Przed atakiem Rosji kilkukrotnie powtarzałem, że wszystko wskazuje na to, że dojdzie do wojny. Teraz wszystko wskazuje na to, że Rosja tę wojnę wygra. Zajmie Kijów, Odessę, wszystko co na wschód od Dniepru, a może i więcej. Czy możemy coś z tym zrobić? Nie. Czasem zdarza się wielka tragedia, z którą po prostu nie da się nic zrobić. Istnieją nowotwory, których nie da się wyleczyć, choroby psychiczne, z których nie da się wyjść. Świat jest tak skonstruowany, że pewne rzeczy się po prostu dzieją, niezależnie od tego, jak wielkie nieszczęście powodują, jak bardzo niszczą życie i jaki smutek wywołują. Oczywiście, że w naszym interesie jest to, żeby Ukraina wygrała. Jeżeli nie wygra, to niech walczy jak najdłużej. Każdy zniszczony ruski czołg, każdy zestrzelony samolot, każdy kolejny tydzień obrony Ukrainy jest w naszym interesie. Oczywiście, że Ukraina została bandycko zaatakowana przez Rosję i oczywiście, że dzieją się tam i dziać się dalej będą wielkie tragedie.
Ale nie możemy myśleć życzeniowo. Gdy widzę, jak wydawałoby się, że poważni ludzie mają wrażenie, że Rosja dostaje po głowie od Ukrainy, bo zobaczyli zdjęcia zniszczonego sprzętu, cyganów kradnących czołg, czy usłyszeli historię o bardzo bohaterskich i odważnych żołnierzach ukraińskich, to po raz kolejny zwiększam swój podziw dla skuteczności narzędzia, jakim jest propaganda. W ostatnich dniach widziałem, wydawałoby się poważnych ludzi, zastanawiających się, czy uda się odbić lub zdemilitaryzować Królewiec albo zmusić Rosję do oddania atomówek. Ciężko wskazać bardziej drastyczny przykład przysłowiowego dzielenia skóry na niedźwiedziu. Przypomnijmy sobie wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Przez pierwsze trzy dni też trwały wtedy walki graniczne, ale od czwartego września było już widać, że jest po ptakach. Wtedy na początku też część opinii publicznej spodziewała się zwycięstwa, zdobycia Berlina, a minimum to porządnego zbombardowania go. Skończyło się troszkę inaczej. Propaganda ukraińska jest oczywiście pożyteczna. Zwiększa morale, dopinguje do walki, zachęca inne państwa do jeszcze większej pomocy. W końcu jest nadzieja, że się uda. Tak, nadzieja jest, ale niewielka. Wygra nie ten, kto bardziej ośmieszy wroga, upubliczni błazenadę niektórych oddziałów, przebije się ze swoim przekazem do światowej opinii publicznej. Wygra ten, kto będzie miał silniejszą armię. Memy, filmiki, zdjęcia, ale też odwaga, poświęcenie i bohaterstwo są niezwykle ważne i cenne, ale same wojny nie wygrają.